Sto sześćdziesiąt trzy, jedenaście tysięcy siedemset wydajność po matce, wycielenie czwarty sierpień. sto trzydzieści osiem, piętnaście tysięcy sto po matce, wycielenie piąty wrzesień. sto piętnaście, <clears throat> dziesięć tysięcy wydajność po matce, wycielenie dwudziesty siódmy sierpień. trzysta czterdzieści jeden, trzynaście tysięcy siedemset po matce, wycielenie siódmy wrzesień. dwieście, dwieście pięćdziesiąt cztery, dwanaście, <clears throat> dwanaście tysięcy sto po matce, wycielenie dziewiętnasty sierpień. sto dziewiętnaście, trzynaście tysięcy czterysta wydajność po matce, wycielenie dwudziesty drugi wrzesień. czterysta trzy, dwanaście tysięcy trzysta wydajność po matce, wycielenie dziesiąty wrzesień. sto siedemdziesiąt cztery, dziesięć tysięcy czterysta wydajność po matce, wycielenie dwudziesty ósmy wrzesień. dwieście trzy, dziewięć tysięcy pięćset wydajność po matce, wycielenie dwudziesty trzeci wrzesień. dwieście osiemdziesiąt trzy, czternaście tysięcy pięćset wydajność po matce, wycielenie dwudziesty pierwszy wrzesień.